Luc wita Was w formach chaosu. Tak jak obiecałem, rozpoczniemy od omówienia tej zakładeczki. Jedna jeszcze tylko informacja, że jak klikniemy, jeżeli mam ustawioną tą lub tą zakładkę i klikniemy nagrywanie lub poprzez klawisz skrótu, to to okno nam się zminimalizuje do paska zadań tutaj, a pasek zadań zniknie i będziemy mieli goły pulpit. Po kliknięciu tegoż okienka pojawi nam się coś takiego. Tak jak mówiłem, jest to zrzut ekranu, więc nie mogę na nim nic wykonywać, ale wydaje mi się, że da się to omówić bez yy, specjalnego pokazywania. Tu mamy linię ograniczającą nasze okno, które możemy dowolnie przesuwać. Yy, tutaj pierwszy mam, aha, no właśnie, na dole mamy takie małe podmenu tegoż okna. Ono nie jest nagrywane, co widać. I teraz tak, pierwszy przycisk od lewej pozwala nam na przesuwanie okna w dowolnym miejsce. Drugi jest pomocny przy ustalaniu, co chcemy nagrywać. To znaczy po wciśnięciu tego przycisku e, automatycznie nasze to okienko dopasowuje się do okien, jakie występują na, na ekranie. Po ustaleniu już te, tegoż, tegoż miejsca, gdzie będziemy nagrywać, warto, a właściwie chyba trzeba sobie od, z powrotem yy, odznaczyć to okno, znaczy tak jak w tej chwili, żeby, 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 się, żeby się nie było podświetlony ten znaczek, bo jeżeli będziemy przesuwać myszką, to nam będzie automatycznie to okno yy, przeskakiwać. Po wciśnięciu tegoż kółeczka lub użyciu klawisza skrótu następuje nagrywanie. Ramka podświetla się na czerwono i zostaje zablokowana w, miejscu, w tym miejscu, w którym jest ustawiona, zatem nie możemy jej już przesuwać. No i o to właściwie chodzi.
Ten przycisk to aparacik i on służy do robienia zrzutów ekranu. Tutaj zaś y, mamy rozmiar tego okna i możemy sobie go zapisać poprzez przycisk plus. Wtedy będzie, tutaj sobie ustalimy, na jakiej wartości, tu mamy to menu, menu kontekstowe ustalonych wartości, wybieramy sobie tą wartość. Po zamknięciu okna, ponownie jak, jak chcemy je otworzyć, ono nam się otworzy w takim rozmiarze, jaki chcieliśmy i w miejscu, w którym ustaliliśmy. Ten przycisk służy do usuwania zapisów. Ten zaś do zamknięcia okna i wtedy po zamknięciu tego przycisku pojawi nam się nasze podstawowe okno, czyli to. No dobrze. Teraz jeszcze na chwileczkę wrócę do y, tych formatów. Tu jest przykład y, rozwoju programu, bo jeszcze trzy miesiące temu nie było możliwości zapisywania A V I ani M P cztery. Był to y, format F I C, F I C V, zarówno tak samo się nazywał format, jak i kodek. Teraz natomiast mamy te dwie możliwości. Kodek pozostał ten, który, o którym mówiłem. Jest to kodek, autonomiczny kodek firmy Mirillis. Natomiast my dzięki temu, że wprowadzono takie formaty, możemy bezpośrednio przesłać film do, do obróbki w innym programie lub wysłać go na przykład do YouTube'a. No dobrze, teraz przejdźmy do lewej strony i tu będzie, będa, będzie już moja od góry pierwsza uwaga do programu. Tutaj mamy ścieżkę, w którym zapisujemy. Oczywiście w każdej tej zakładce są osobne ścieżki. I tutaj po kliknięciu sobie tych trzech kropeczek pokazuje nam się, pokazuje nam się pulpit oraz to, co jest na pulpicie, no i te systemowe tu biblioteka. Więc problem, dla mnie jest problem taki, że Action nie zapamiętuje ścieżki i za każdym razem trzeba ją wybierać. Domyślnie po, po zainstalowaniu programu wszystkie te ścieżki są w tych folderach. Teraz pokażę może, mm, kliknijmy sobie tu obraz, moje obrazy. O, tutaj mamy Action.
Foldery będziemy widzieć, natomiast zawartości nie. Dopiero jak klikniemy, że OK to miejsce, to tutaj nam się otworzy zawartość tego folderu. No ja nie będę teraz tego robił, żeby nie, nie przeskakiwać. Zamknijmy. Tutaj poniżej może mamy możliwości sortowania materiałów, jakie zgromadziliśmy. Możemy sortować albo po dacie. Po kliknięciu zmieni nam się na kolejną możliwość, czyli tutaj po rozmiarze, po nazwie i znowu wracamy do daty. Tutaj yy, jest zakładka, do, yy, która określa czy malejąco, yy, czy rosnąco. Po kliknięciu za, yy, jeden raz lewym klawiszem myszki zaznaczamy dany plik, a na dole możemy odczytać jego podstawowe dane, czyli w jakiej rozdzielczości został nagrany, ilość klatek, jaka była ustawiona, długość, to znaczy czas i jego rozmiar. Tu po prawej stronie mamy dostępny rozmiar, yy, znaczy dostępne miejsce na dysku. Nie musimy coś klikać, żeby zobaczyć, bo przesuwając myszkę po poszczególnych plikach, te wartości nam się zmieniają. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli kursor myszki yy, znajduje się na danym pliku, na, pokazuje, mamy kursor umieszczony na jakimś pliku, to na dole mamy yy, dane o tym pliku. Teraz coś może o rozmiarach yy, nagrań. Tu mamy mm, filmik siedmiominutowy i on zajmuje czterysta przecinek czterysta cztery megabajty. Przesuńmy sobie tutaj, może za daleko. Nie wiem, czy będzie coś tu podobnego. siedem, dziewięć, no, ośmiominutowy filmik tutaj z gry zajmuje nam trzy przecinek trzy gigabajta. Obydwa filmy były nagrywane na tych samych ustawieniach, zatem wielkość tegoż pliku zależy też od ilości danych dostarczonych, czyli od tego, co się dzieje na ekranie, od ilości kolorów, no, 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 czyli od ilości danych dostarczonych. Tutaj mam taki przeciętny, yy, przeciętną wartość, którą przynajmniej ja nagrywam, to jest około szesnastu minut. Tam jest yy, dosyć dużo danych i ten plik zajmuje osiem gigabajtów.
U dołu, jak widzicie, mamy nazwę nadawaną automatycznie. Jeżeli potrafi sczytać nazwę, program to podaje nazwę i to możemy zmienić automatycznie, klikając dwa razy, ale powoli myszką. Lewym klawiszem myszki, przepraszam. Możemy sobie to zaznaczyć i wpisać sobie coś tam dowol-, dowolnego. Powiedzmy, wpiszę tu A jeden i potwierdzić Enter. Nie możemy dokonywać y, tych zmian na pliku roboczym, tym, który w tej chwili używamy. Te dolne przyciski e, uaktywniają się po zaznaczeniu danego pliku i określają nam możliwe opcje, jakie możemy wykonać na nim. Możemy usunąć zaznaczony plik, możemy odtworzyć go, możemy y, otworzyć katalog docelowy i możemy go eksportować, to znaczy renderować do wybranego rozmiaru, co niebawem pokażę. To samo mamy poprzez kliknięcie prawym klawiszem myszki na danym pliku, przy czym tu mamy o jedną opcję więcej, usuń wszystkie pliki. Myślę, że teraz to, ten filmik skończymy i następny rozpoczniemy od omówienia tego menu, bo tu mam dosyć, jedną przynajmniej dosyć ważną informację. No to nara, cześć.